Do you have Morocco money?
Moroccan dirham.
Dirhams, yeah.
Uh, how much do you want to
Like fifty pounds. Let's say how much, can you check it?
You get about four hundred. Yeah, four hundred for fifty-seven, fifty-seven pounds twenty-five.
fifty-seven pound twenty-five? How much is like for one pound today?
Uh, seven sixty-five.
seven sixty-five. Cześć, jestem na lotnisku. Dla tych, co nie wiedzą, wypijecie wodę przed, a za bramką już sobie dolejecie na nowo. Nie trzeba jej, że tak powiem, wyrzucać, ani się pozbywać. Więc wypijcie wodę, zostawcie butelkę. Przyda się.
Where the local time is quarter to ten in the evening. Please remain seated with your seatbelts fully fastened and keep your current items and electronic devices stowed away until the fasten seatbelt sign is off. Be careful when opening the overhead compartments in case anything falls out and cause any injury. Please check your seat pockets for any personal belongings.
Agadir.
Please keep your electronic devices in flight mode until we have opened the doors, and remember that smoking is only allowed in the designated smoking areas outside of the terminal building.
Siema, jestem, jestem. Witam w Agadirze. Patrzcie na to. Jest dwadzieścia siedem stopni, a jest dwudziesta druga. Spoko. Idę na odprawę. I just asking, for twenty pounds, how much I can get? But I don't know how much.
twelve pound two. Okay, okay. To tym gdzieś czytałem, coś widziałem, że tutaj koty można spotkać w różnych miejscach. Na przykład na lotnisku. Skoro to są małe, to pewnie gdzieś jest ich więcej. Kici, kici, kici. Kici, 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 kici. O. Kici, kici, kici. A, one po polsku nie umieją, zapomniałem. Kici, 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 kici. Jestem na lotnisku, za chwilę będę jechać do hotelu. Przechodzimy przez jedno okienko, potem jak już przejdziemy przez jedno, tam jeszcze drugi pan czeka. I, i patrzę na przykład w paszport, sprawdza pieczątkę. System mają taki, bym powiedział, starodawny, jeśli porównać to z Polską czy z Londynem. Te kamery mają takie standardowe, taka... Pamiętacie, kiedyś były w laptopach, takie dopinane na U S B. To samo jest tutaj. I tu jest co? Dużo ochrony i wydaje mi się, że to jest więcej personelu o tej porze niż, niż w ogóle turystów czy kogokolwiek. A przyjechał w tym momencie tylko jeden samolot. Lotnisko małe. Takie kompaktowe. A jest, jest po dwudziestej drugiej delikatnie, a jest czynna w środku tylko jedna, tylko jedna, nie wiem, kawiarnia powiedzmy. Zaczepiają ludzie, pytają, widzą turystów, więc pytają, czy co chcesz kupić, kartę SIM, albo jedź ze mną, albo tego typu sprawy. Dobra, widzimy się niedługo. Kici, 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 kici. Dobra, sprawdzone. Koty w Maroku po polsku nie rozumieją. Nic a nic. Powiem wam, że taki trochę scam. Autobus kosztuje pięćdziesiąt, a oni chcą po dwieście, po sto dwadzieścia, nie wiem po ile. Spróbuję jeszcze raz coś wymyśleć. A to jest ładnie, patrzcie, to jest przystanek. Są mi agawy, są mi jakieś kaktusy. Nice.
Dobra, tu jest ogólnie, widzę, że kocioł jakiś. <laughs> Dobra.
You know, brother, brother, can you hear me?
Yes, yes. Yeah, yeah, I hear you now. Yeah, say again.
Brother, yeah, uh, please, brother, the price is not good. I swear.
Not, not good, but you accept. Uh, I put ninety, ninety.
I will, I, I accept because I want to speak with you. I do, I tell you this price is uh, in inside the city, but the airport, brother, is long drive from, from, uh, from Agadir.
Okay, quickly, how much you want?
We just go to one fifty, brother. I am in the park, car park.
No, no, okay. No, no, no. I, I, I don't know. It's a scam. Thank you. No, no, I don't want. It's a fake.
Brother, brother, trust me, brother. All the driver is the same price.
The same scam. Maybe I give you just hundred, hundred, hundred cash.
If you want to go quickly, do you want to, do you want to tell you, do, do you want to tell you something, brother?
Maybe no.
Please, brother, please, brother, please, <laughs> brother, please don't, don't, don't trust the, trust the cheap price, brother.
I don't have time too much, you know.
Don't trust it. I advise you. If you want to go safety, brother, come. Don't lose your time.
No, okay, I cannot. So cancel, cancel. Thank you. Thank you very much.
You don't, you don't what?
Right?
How much?
No, I don't want this scam.
How much your max?
Yeah.
Max,
No, no, no. I, I, I I offer this what I offer. You accept, I accept. That's the deal. So if you going somewhere else, is I don't like it.
brother,
So cancel.
brother, brother.
Thank you.
Can you hear me, brother?
Yeah, hundred and that's it. No more. Thank you.
hundred thirty, hundred thirty. It's, I, I swear it's good price.
No, thank you. Goodbye. Thank you. Goodbye. Thank you.
Okay,
Bye bye. Cancel, cancel.
brother.
Właśnie tak oszukują. Tu stawiasz osiemdziesiąt czy tam ileś, ktoś to akceptuje, a później to nie działa. To znaczy nie działa w praktyce. Chyba w ogóle nie działa.
Le risque باش ان la prof تشوفك زعما je très minime. Ou pas, peut-être je lis les
Przystanek autobusowy jest dosłownie na prosto wyjścia. Na prosto wyjścia po lewej stronie. Nie trudno nie zauważyć, są duże, duże tabliczki. Więc do Agadir yy, będzie godzina drogi. Jeden autobus A E albo A E, czy jak to tam. Trochę daleko, ale trudno. Skoro taksówkarze chcą oszukiwać. No ale nie mnie. Dziękuję bardzo.
A hotel zarezerwowałem dosłownie, ja wiem, dwadzieścia minut temu, może. <laughs> Zarezerwowałem hotel i dopiero zacząłem szukać jakiegoś dojazdu. No i tak, Agadir. Maroko. Masakra. A co oszuści są tutaj na lotnisku? Taksówkarze. Kopy-, e, korzystam z aplikacji InDrive. Ona działa inaczej. Wy ustalacie ceny razem z kierowcą. Ktoś ją akceptuje lub nie. I ustaliłem około osiemdziesięciu tym dirhamów. I się okazało, że kierowca do mnie dzwoni i mówi, że on za tyle nie pojedzie. I chciał chyba sto pięćdziesiąt. Chciał sto pięćdziesiąt, zgodził się na osiemdziesiąt, potem chciał sto pięćdziesiąt. Więc ja mu tyle nie dam i muszę zrezygnować. Wziąłem autobus. Autobus kosztuje pięćdziesiąt dirhamów. Na prosto lotniska, po lewej stronie, więc polecam. Aha, no i to był ostatni autobus. Jest dwudziesta trzecia, ostatni autobus. Uwaga. Następny jest o piątej rano. Jeżeli przylecicie z piątku na sobotę. To jest wyjazd z lotniska. Gdyby nie te brudne szyby, to by było widać lepiej. W sumie wiecie co? Jeździ ochroniarz w autobusie z kierowcą. Nie wiem, czy to tylko wieczorem, czy codziennie, czy na weekendy, ale jeździ. Aha, no i co zauważyłem? Być może teraz będzie też widać. A nie, chyba nie będziemy mijać. Tutaj zauważyłem, że jeżeli kierowca mija kogoś, to mu mruga światłami. I dopiero go wyprzedza. To tak za każdym razem. Może takie nauczenie. Nie mówię, że to jest jakieś prawo, że taki mają nakaz, żeby tak robić, ale już tak się nauczyli. <laughs> Nauczyli się widać. Agadir. Już niedługo. Tak sobie jadę, jadę autobusem. No i tak, co tak śmierdzi? Co tak śmierdzi? A to ten koleś. Zagadam z kierowcą.
Się wyjaśniła tajemnica enigmy. Patrzcie na to, nie wiem, czy będzie widać. Dobra, jeżdżą bez kasków, ale widzicie te świecące lampki na rondach? Ciekawy pomysł. U nas tego nie widziałem. Widzę, że nie tyle na rondzie, co wzdłuż ulicy całe. Tak, no problem. Jak pod dragu. Panowie byli tak mili, że poczęstowałem ich gumą do żucia naszą. Nie przejmujcie się, że żebyście źle wysiedli albo żeby był problem. Nie ma się co obawiać, że źle wysiądziecie, ponieważ tutaj pan, powiedzmy, że pilnuje, pyta, kto gdzie chce wysiąść i mówi na głos stację, żeby sobie ktoś nie przegapił. Bardzo fajnie. Wow! Kierowca z tym ochroniarzem byli na tyle mili, fajni, w porządku. Wysadzili mnie tutaj, gdzie nie ma przystanku, na jakimś rondzie. Też w sumie o to poprosiłem, ale mi przytaknęli, że już to planowali. W porządeczku. Idę do hotelu, bo mi zostało chyba dziesięć, dziesięć minut, żeby się z, z, zabukować. Bo potem nie wiem, czy oni będą czekać na mnie, czy, czy już zamykają. <laughs> Mam niecałe jakieś dziesięć minut. Dobra, lecę. Odezwę się za chwilę. Tak wyglądają pieniążki. Tutejsze. A tu jest ten książę właśnie. To jest King, król. Proszę bardzo. Maroko. Jest, udało się. Witam w Agadir. Patrzcie na to. Wynająłem pokój, najtańszy bodajże w mieście przy plaży. A to wygląda jak taka... Kojarzy mi się to z, z filmów. Taka, nie wiem, niby rezydencja, niby coś. Tutaj mam swoim, swój pokój, kwaterę. Coś takiego. Pokazuję wam, tak mniej więcej wygląda.
Coś w tym stylu. Okno zaraz zamykam, bo muszę wyjść. No i tyle. Nie jest to jakoś nowoczesne. Aha. No, działa. Spoko. Aha, nie ma klimatyzacji, albo jej nie widzę, żeby była. Ale w sumie nie będziemy całymi dniami. Potrzebowałem tylko, żeby się gdzieś przespać. Tu mamy co? Wannę. Wannę z prysznicem. Toaleta, umywalka. Okej, tak tyle. To na marginesie. Tak wygląda ten hotel. Hotel, taki hostel w zasadzie, ale nie, spoko, jest okej. Dość duży teren. Jakaś muzyka. Może jakaś mała impreza jest. A, no oczywiście, że tak. Czy ja tędy szedłem? Chyba. Chyba delikatnie. Tak. Tu mamy basenik. O, ładnie.
No sugar.
No, it's okay.
Herbata no sugar.
Herbata no sugar. Okej, pachnie świeże, świeża mięta.
Herbata mięta.
Super, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.